Witam, witam Was po raz kolejny w krótkim filmiku. 1 listopada, 1 listopada w tych czasach, żeby delikatnie powiedzieć, porąbanych. Dzisiaj święto, wszyscy wiemy jakie, no niestety go nie mamy, ale dobra, nie o tym miało być. Jadę zamorsować. Oczywiście kierunek Pniowiec. Klub Biały Miś z Jastrzębia Zdroju już otworzył sezon chyba 2 tygodnie temu, jak dobrze pamiętam, albo 3. Chyba 3 tygodnie. Dzisiaj mija, no to jest dokładnie, bo jest niedziela, to trzeci tydzień chyba mija. No niestety, ja już tam nie uczęszczam. No niestety zapisać się też chyba nie będę zapisywał. Przykro mi, Białe Misie, jesteście ekipą mega, mega ekipą, zajebistą ekipą. 5 lat byłem z wami, a po prostu nie zapisuję się tak, no bo nie zapisuję, bo jakoś zdecydowałem się na takie wypady bardziej solo i dzikie niż tam na jakimś basenie, ale naprawdę pozdrawiam was, jeśli słuchacie, pozdrawiam was wszystkich, Manuela, ciebie najbardziej, pani prezes. <laughs> Super babka. No i jeszcze raz, no, ekipa z Białego Misia, naprawdę takich ludzi nie znam drugich takich ludzi. Sporo czasu z nimi się bawiłem, choć ja za zabawy właśnie takimi nie jestem, ale z nimi naprawdę jest, no jest rewelacja, rewelacja, ekipa, polecam. Jeśli ktoś chce, mieszka niedaleko Jastrzębia, morsuje, polecam klub Biały Miś. No a wracając do dzisiejszego dnia, no to jadę właśnie w kierunku Pniowca, w zasadzie już dojeżdżam powoli. No i spróbuję sobie zamorsować pierwszy raz dzisiaj, 1 listopada. Także do zobaczyska na miejscu. No, jestem na Pniowcu, auto na parkingu. Ja idę na swoją miejscówkę. Mam nadzieję, że tam nie będzie żadnego wędkarza, bo wędkarzy teraz po drodze widziałem dziesiątki, naprawdę dziesiątki wędkarzy. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie, także widzimy się na miejscu. Docieram do swojej miejscówki. Na szczęście żadnego wędkarza, choć miałem duże obawy, że ktoś tutaj będzie.
Ale nie ma, nie ma, także miejscówka jest moja. Sporo ludzi dzisiaj tutaj spaceruje. Oby to nie był ostatni dzień do spacerów. Wiadomo z jakich przyczyn. Mam nadzieję, że też tak nie będzie. Ale to się okaże w najbliższych dniach wszystko. Także jeszcze wracając do Białego Misia, o którym wspomniałem. Białe Misie, to, że z wami nie będę się już kąpał, znaczy mi tak mało się już kąpałem w ostatnim roku, przedostatnim. Nie znaczy, że to, co mam na sobie i logo, wszystko, zawsze będę z wami. Zawsze będę z wami, zaraz zobaczycie. Będzie czapeczka, już jest polarek. Wszystko zostaje, wszystko zostaje. Nic nie wyrzucam. <laughs> Naprawdę, jeszcze raz, jesteście mega ekipą, bawcie się tam dobrze. Pewnie odwiedzę was grzecznościowo. No ale zapisywał się już jako tako do klubu niestety nie będę. Dobra, dość gadania, ja się zbieram i wskakuję do wody. Tak, po rozgrzewce, żeby była jasność, nie ma tu zakazu. A zobaczcie sami, nakaz kąpieli. Także wchodzimy. No, trochę zimno. <laughs> No, jestem pierwszy raz w tym roku. Mam nadzieję, że nie ostatni. Także kilka minut w takich oto warunkach. Z białym misiem na głowie. <laughs> Pozdrawiam znowu. A właśnie, dzisiaj też jest niedziela, także biały miś też morsuje, a nawet nie wiem, czy nie o tej godzinie w tej chwili, bo w związku z tym śmiesznym wirusem, pandemią całą, wszystko jest zdezorganizowane, więc jak dobrze pamiętam, chyba o godzinie 11, od 11 mają już chyba morsowanie. W małych grupkach oczywiście, mam nadzieję, że nie w kagańcach. No, także ja się wyłączam. Chwilę postoję. No i do domku na kawkę ciepłą. Albo do lasu. Jeszcze nie wiem. Nie ma mrozu, nie ma śniegu. No i wbrew pozorom nie jest tak łatwo. Już mamy jakieś 7 minut siedzenia tutaj, ale już końcówka, wychodzę powolutku. Za chwilę ciepła herbatka. I to by było na tyle.